Pan się urodził tutaj w Minodze?
Tak. Tu w Minodze się urodziłem i, i tu moi ojcowie pracowali we dworze.
Jak pan zapamiętał swoje dzieciństwo? Jak wyglądało pana dzieciństwo tutaj?
A no, dzieciństwo, trzeba było robić. trzynaście lat miałem i cztery kunie już obrobiłem. O trzeciej matka mnie budziła w nocy i o trzeciej schodziłem, bo ojciec był karbowym we dworze. Karbowym to był e, tak, że e, miał pod sobą dziewięć fornalek, a fornalka jedna liczyła cztery kunie.
Czyli od najmłodszych lat musiał pan się zajmować gospodarstwem.
Tak, to już, to już od, od młodych lat trzeba było, trzeba było robić wszystko. Matka w domu mogła sobie uchować trzy krowy, bo na wysokim stanowisku ojciec był, no i trzy świnie, ale wszystko trzeba było sobie przynieść z pola. No i tak się, i tak, że nas było czworo, trzy siostry i
I tam był dziedzic, tak?
tak.
A jak, jakie były relacje takiej wsi z tym dziedzicem? On się dobrze zachowywał wobec?
On był dobry, tu akurat był dob-, dobry właściciel.
Mhm.
Bardzo dobrze żył za służbą, miał tysiąc hektarów ornego pola i tysiąc hektarów lasu.
A kto pracował na tym dworze poza pana ojcem?
O, to było, no mówię panu, dziewięć fornoli było, był y, y, skotok się nazywał, do krów. To już jest dziesiąty, teraz magazynier, co zboże przyjmował, bo maszyna była, wszystko co mucili, to wszystko przeważali i do śpikrza, bo śpikrz do dziś stoi, trzechpiętrowy śpikrz. I no windy nie było, tylko ludzie, ludzie wszystko po schodach wynosili, jak mucili. Dziedzic był dobry, dla, dla służby był dobry, było sporo służby. To dosta-, dostawali zboże, ordynaria to była, dostawali drzewo z lasu, co miesiąc kubkę taką przywozili pod dom, już se sam musiał pożreć po, po tego i, i, i działki, jak krowy trzymał, co mu wolno było, trzy krowy jak u nas, to działkę tam dostał dwadzieścia arów i tam była wyka, czy koniczyna.
A pamięta pan może Jak wyglądało święta na przykład Bożego Narodzenia przed wojną?
To święta, no to takie święta były, no. Bożego Narodzenia, choinkę jako ubrali jabłek porę na choince, no, no a już o, o tego, o choinkę nie, nie było trudno, bo lasu było, to podskoczyło się, tu był taki zagajnik zaraz niedaleko, to, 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 to było. A Wielkanoc to kury chowała i chowali, to, to, to było.
A pamięta pan może, jak wyglądały zajęcia w szkole przed wojną?
No to też więcej się nauczycielowi robiło, jak kto miał nie tego, to trzeba było, studni nie było, to trzeba było z dołu wodę nosić do tego. To kto tak był ciężki, to pomogł nauczycielom tego znosić, to tamto, żeby jako przejść, żeby jako tego.
Jak się zaczęła wojna, to pan miał trzynaście lat.
To jak się za trzynaście lat, no, bo ojciec poszedł do wojska, bo dostał kartę, zaszedł do Wadowic, nie ma, uciekli do Ekskargu, do, do Miechowa. Zajechał do Miechowa, uciekli. Ledwo się nas dostał tu do domu i, i cało, cała rodzina wzięli my, co by tam mieli, ucieczkę. Zorganizowali, kto chciał do ucieczki, no to zabrał parę kuni ze dworu, wóz i my wzięli i załadowali my krowy z tyłu za wozem i to wszyscy, cało, cało ten. I, i tak my, i tak my uciekli. Na, na Ukrainie nam porwali kunie. Kunie oderżnili i porwali, gdzie by mieli szukać. I wóz został i, i kunie zabrali. Za Zamość my jeszcze szli. Za, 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 za Bug, za Nysę szli, no my nie bez most, żeby mówili, żeby jako most przez Wisłę przejść, to tam już będzie dobrze. A tam z drugiej strony wy, wychodzili i brali. No i nazad później jak się akurat byli w, w, takim, w takim miejscu, że nasze artylerie, sześć koni albo cztery wystrzelali i żołnierz leżał.
Bo jak my wracali, to, bo my w lesie stoi, to ino kule bez, gwizdały bez ten, latały te nisko i z karabinów maszynowych pa, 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 pa. Tak, siedzi.
Czyli Niemcy strzelali też do ludności cywilnej, tak?
Tak, jak te szły te, te całe połacie ludzi, to samolot nadleciał, zniżył się i, i, i rąbał. Kogo trafił, to trafił. No. I uciekali ludzie, rzucali, uciekali. Wszystko wracaliśmy nazad i, i daliśmy kontynuowani, tylko nie było właściciela tutaj, bo właściciel był w wojsku. Bo tu był taki, yy, ze wschodu się ukrywał niby jakiś, no taki dzie, dziedzic na niego gadali, jakiś właściciel, co uciekł. I nasz poszedł do wojska, a on był, prowadził.
W Sienicznie była granica między Rzeszą a gubernią.
No,
Czy pan przekraczał granicę w czasie wojny?
nie, ale byli, co prze, przekraczali, co prze, przewozili. To były wioski, co patrzyli, gdzie, albo urobionych mieli Niemców, co przejeżdżali na drugą stronę.
Czyli oni przekraczali tą granicę, żeby handlować, yy, tak?
Tak, no przewozili tytoń, przewozili mąkę, różne rzeczy tam na Śląsk wywozili, bo były pieniądze tam, a cóż tu było, tu była bieda.
To jakie towary yy, tak były?
No więcej to czuło mąka, tytoń i takie, no, wieprzka, jak to zabił. O.
Co się jeszcze jadło na wsi wtedy, w czasie wojny?
No jadło się, no, no jadło, no. Kurę się zabiło na niedzielę, żeby na rosół był. No bo kury się chowało, to kogutów więcej, to koguta się zabiło. Jajka były swoje, mleko było swoje, śmietana była swoja, masło było swoje.
A jakie się potrawy z tego robiło?
To po, potrafi, potrafi, no cóż, potrawy z mleka, no to z ocierka była, no, znowu z, ze sera, no to y, kluski posypane serem, takie y, y, Teraz bas, basz był kiszony w tych, te, i no samemu się kisiło.
W jaki sposób się stało, że pan się zaangażował w konspirację, w ruch oporu?
No to mówię, że ten, ten co we, właściciel, co przyszedł ze wschodu, to on.
A jak on się nazywał?
Muchanow. Muchanow.
Emanuel, tak?
Co?
Emanuel?
Nie, nie wiem nawet jak u nemu Rotmistrz. Nie wiem jak u nemu.
Czyli on przyszedł tutaj do dworu jako zarządca, tak?
Tak.
On był zawodowym żołnierzem, rotmistrzem, tak?
Tak. Rotmistrz.
A Niemcy, a Niemcy wiedzieli o tym, że on jest zawodowym żołnierzem?
E, skąd? Nie, skąd? Ani nie, nie wiedzieli, ani tu nie wiedzieli, że on tu nie mieszkał, tu nie był. No, przyszedł ze wschodu, bo tam uciekł stamtąd.
Mhm.
No, a tu się akurat osiedlił. No i
I on tutaj zorganizował waszą grupę, tak?
tak, tak. A tu były, wszystkie partie tu były. N N Z był, no, Chłopsko, później przeszli do, kto przeszedł do, przeszedł do, do A K.
Y, czyli ten Muchanow, który pana na początku wciągnął, to y, do A K wtedy.
Do A K, tak.
Mhm. I ja, jakie on panu zadania zlecał?
I no i no, no, miał zadania takie, no, miał pewnych ludzi znanych, to wysyłał. No, ja jeździłem z nim i, i, i na powstanie warszawskie to spod Krakowa z, z trzydziestu żołnierzy, partyzantów do Racławic od, odwoziliśmy. Ja naprzód z nim, a trzy furmanki jeszcze, bo tylko polami mogli jechać. Trzy podwozy były zaszykowane, na każdy wóz po dziesięć i pojechaliśmy. Obstawili tu chłopaki, obstawili warszawsko, te co Kraków, Warszawa, żeby przejazd był na drugą stronę, że czasami nie jechali Niemcy, że tego, ale przejechaliśmy na drugą stronę, a oni mieli do pociągu, mieli już załatwione i pociąg do Warszawy. Wszyscy zostali, a ja sam wrócił. I te podwozy, te podwozy trzy, które były z tamtych wiezły, to już se rozjechali każdy do domu swojego.
A oni mieli jakiś sprzęt, broń, czy...
Mieli, mieli ze sobą, tak. Mieli broń.
To skąd oni to mieli?
No, <laughs> no mieli już. No.
Jakieś zrzuty tutaj były broni, czy zdobywali?
No były rzuty, bo ja po rzuty jeździłem. W Racławicach rzucali. I
To proszę opowiedzieć, jak wyglądał taki zrzut?
no rzut miał, rzut, zapalili, zapalili ognisko i samolot nadleciał, no to machali, kiwali i w to miejsce rzucał. I on nas odpoczął, nocą rzucali. A w dzień już zawiadomili, że ja w dzień je, jeździłem po, po te y, pancerne, te, no, a oni później rozdzielali i rozwodzili po, po tym wszystkim.
Dopiero. I pan później y, transportował to, co zrzucili, na...
No, i, no wszystko nie, bo wszystko to, to by się z te, takim wózkiem, jak ja jeździłem, to by się załamał, ja bym władował to ze samolotu.